Hej, cześć, siemanko, z tej strony V C R, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj jest środa, dzisiaj środa, czyli dzień nowych, kolejnych trzech Star Powerów, ale zanim rozpoczniemy dzisiejszy odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, byłbym mega wdzięczny, a na dole w komentarzach napiszcie, który Star Power wam się najbardziej podoba. Ustawiam się dzisiaj specjalnie język polski, bo już naprawdę te opisy do tych, e, do, do tych Star Powerów są coraz to dłuższe i coraz to gorsze. Dobra, ale okej, zaczynamy dzisiaj kolejne trzy Star Powery do Penny. Mamy do Penny, do Piper i do El Primo. Tak, El Primo. Tak, El Primo is fast. Okej, dobra. Yy, co tutaj mamy? Może na początku zobaczymy sobie na Star Power do Penny. Kule armatnie z działka Penny wzniecają ogień na trzy sekundy. Wrogowie na atakowanym obszarze dostają czterysta punktów obrażeń na sekundę. Czyli teraz uderzenie od Mortara wygląda coś takiego jak uderzenie od Barleya, tak? Czyli jest po prostu taki, wiecie, taki okrąg, gdzie zadaje damage. Ale to zaraz sobie zobaczymy. Oczywiście pamiętajcie o tym, że wy też możecie sobie sprawdzać nowe, e, nowe Star Powery. Może weźmiemy sobie taką mapkę jak może Banty lub może Haste, a spróbujemy sobie na Banty, wytestujemy sobie to. I czy teraz mi to... Dobra, postaram się to jakoś ocenić, czy jest lepszy ten nowy czy stary Star Power. Wydaje mi się, że jest kurczę lepszy chyba nowy Star Power, ale to są tylko i wyłącznie moje spekulacje. Pamiętajcie o tym, żeby nie kierować się tylko i wyłącznie moim zdaniem. Ja gdy będę już mieć ten Star Power, no to oczywiście będę grać sobie tym Star Powerem. Wydaje mi się, że jest lepszy, ponieważ jestem graczem też e, haste'owym, że tak powiem. No i po prostu mm, fajne sobie wymyśliłem teraz skojarzenie, że jestem graczem haste'owym, ok. I po prostu wydaje mi się, że będzie lepiej. Wydaje mi się, że będzie lepiej e, mi grać i zaraz sobie zobaczymy. Nie wiem, nie wiem. Aha, i zobaczcie sobie, jest teraz tak, taki tam obszar i to niby zadaje po czterysta damage'u na sekundę. Na sekundę, ok, zaraz sprawdzimy, ile to, to trwa. No, z dwie sekundy to minimum trwa. Wow, powiem wam, że no, to, że zabiłem bota, nie mogę mówić, że, że to jest bardzo super. Dobra, dzięki gościu mm, za ten ult. Ja sobie po prostu gram, bo gram. E, zaraz sobie postawię kolejny mortar. Szkoda, że w ogóle tam dał Dynamike'a do przeciwnego teamu. On wtedy może mi sięgać tego mortara, właśnie to w tym momencie robię, zanim rzucają. Wydaje mi się, że jest lepszy. Kurczę, no jest lepszy. Ej, jest na naprawdę op, jest naprawdę op. Naprawdę op jest. Teraz tu postawię i znowu będzie sobie rzucać. Tak jest. E, tylko muszę go po prostu wydropić teraz ten Star Power. To, to znaczy muszę kupić go w sklepie. Jak będzie. Ale jest fajny. Kurczę, ma bardzo dość e, szeroki ten obszar właśnie mm, tego uderzenia. To znaczy e, te, tego promienia rażenia, który zostaje. Zobaczmy sobie jeszcze raz, po raz ostatni, bo nie będziemy robić tutaj miliony testów. O, jest, jest bardzo duży. W sumie prawie jak...
No w sumie chyba jak Barleya, kurczę, no. Nie wiem. A musielibyśmy to sprawdzić. Ale wiecie co? Nie chce mi się tego zbytnio sprawdzać. Dobra. Żeby wygrać na tego bota. Byłoby super. No, zabił mnie na końcu. Dobra, trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć. Dobra, nieważne. Chyba że kogoś zabiję. Dobra, czterdzieści jeden. E, powiem wam, że bardzo fajny ten Star Power. Kolejny Star Power. Jest to Star Power do Piper. Oczywiście ten stary to jest taki, że z, że z krzaków po prostu Piper zadaje czterysta plus czterysta punktów dodatkowych przy maksymalnym zasięgu. A tutaj jest coś bardzo ciekawego. Jest to bardziej skierowane dla zawodowych snajperów. Yy, Piperkami, tymi innymi. Strasznie kamerka mi się ściemniła. Przepraszam. Strasznie, strasznie, dobra, czekajcie, ja, ja sobie to poprawię. Okej, już jest troszkę lepiej. E, gdy podczas swojego ataku Piper trafi w wroga, natychmiast przeładowuje zero i pół sztuka, sztuk, sztuki amunicji. Tak to, e, tak to wygląda i oczywiście przechodzimy do wytestowania, czyli po prostu dwa dobre hity, mamy jeden dodatkowy hit, tak? E, tak to powinno mniej więcej wyglądać. Dało nam El Primo do tego. Czy ja jestem, czy ja ubrałem sobie tego Star Powera? Zaraz sobie to wytestujemy. Oj, oj, oj. Ale ja powiem wam, że nie jestem jakimś dobrym tą Piper. Czekajcie, dlaczego mi się wydaje, że mi nie, że nie odpaliłem? Wyposażony, no dobra. Lecimy dalej, próbujemy. Mm. Oczywiście tak, bo przy dwóch hitach fajnych, no to odczujemy sobie to. E, zaraz sobie to spróbujemy jakoś fajnie wytestować. Bo oczywiście dało nam też lepszego gościa. No takie dwa celne ruchy, dwa celne hity i naprawdę jest git. E, czy będę korzystać z tego Star Powera? E, powiem wam, że jeśli chodzi o bardziej otwarte mapy na banty, no to tak, no to to jest spoko, ale na przykład taka ciekawostka, jeśli wbijam gdzieś Piper, to na mapie z krzakami, tak? No i tam jest chyba lepszy właśnie ten Star Power, tak? Ale nie wiem, kurczę, no ja mogę tylko wyłącznie spekulować. E, musiałbym troszkę pograć tymi wszystkimi Star Powerami właśnie w, pra-, w prawdziwych meczach, a nie tylko na boty, bo to jednak jest różnica, tak? Jest tutaj bardzo ogromna różnica, bo jeden zabił bota piątkę. Bota piątkę, dobra. Chcę sobie jeszcze to zobaczyć dokładnie, jak, jak to mniej więcej wygląda. No dodaję tego, ale no naprawdę trzeba mieć, kurczę, trzeba mieć dobrą celność, um, żeby ten, ten Star Power był tak naprawdę opłacalny. Opłacalny, opłacalny, dobra. E, Piper nie jest mi pisany granie, kurczę, nie, nie wiem, chyba już bym wolał, albo nie, nie, nie. Chciałem po powiedzieć, że wolałbym grać Mortisem.
O Jezus, dobra. Dobra, myślę, że Piper jest spoko jak najbardziej na otwartą mapę. Nie wiem, jak jest z tymi krzakami, to oczywiście będę sobie testować. E, za niedługo, gdy dostanę te Star Powery, który będzie lepszy. No i teraz ostatni Star Power to jest Star Power do El Primo. E, I oczywiście, nie wiem, czy zauważyliście też, że jeśli wchodzą jakieś Star Powery, to jest właśnie dość często na, do tego, e, że dodaje speeda lub tarczę lub szybsze przeładowanie. Mniej więcej są takie trzy rodzaje tych Star Powerów lub po prostu jakiś pasek nam doda. Mm, tak jakby na przykład było strzeli. Tak, yy, dobra, ale teraz w tym momencie chciałbym sobie poszukać mapy na haste'a. Ciągle, Jezu, to się nazywa napad, okej, dobra. E, ja, ja tak kurczę jeżdżę i szukam. Jaką mapkę by tu można było sobie wy-, wybrać, żeby było naprawdę git, żeby to pokazać. E, tutaj będzie dużo Rico chyba. Wezmę tą... Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Czekajcie, może sobie wybrać bardzo odpowiednią mapę. E, taką pod El Primoska. Dobra, wezmę sobie tą. Piaskowe klejnoty. Okej. E, mamy tutaj szyb... Jeszcze, jeszcze tylko chciałbym sobie sprawdzić, czy na pewno właśnie nie ubrałem tego Star Powera. Ciągle się zapomina. Jest szybsze. No i teraz kurczę, lepszy, nowy czy stary Star Power? E, nie wiem, kurczę, ciężko mi jest w tym momencie to ocenić, e, bo jednak te obrażenia e, z starego Star Powera są nawet dość fajne. Gdy wskoczymy na safe, gdy wskoczymy na safe, gdzie nikt nie kryje, no to w tym momencie nam Star Power jest nieprzydatny. Nie wiem jak... A pamiętajcie o tym, że też nie mówię tutaj o takich trybach jak solo, e, tutaj, mm, bo nie jestem graczem solo showdown, więc tutaj bardziej skupiam się na trójkach. Ok, mamy w tym momencie ulta, więc zaraz sobie skoczymy pod safe. Chciałbym, żeby jakiś przeciwnik też podszedł i będziemy sobie testować ten movement nasz na tym. Chociaż dobra, skaczemy w tym momencie i teraz El Primo jest... Wow! Naprawdę ma speeda i to jest tylko i wyłącznie przez, przez pięć sekund. Ja w ogóle nie wszedłem w opis tego, ale powiem wam, że no naprawdę kosmos. Dobra, przeczytajmy to sobie jeszcze raz. To znaczy, przeczytajmy to ogólnie. Gwiezdna moc fala meteorytów. Po użyciu swojego superataku El Primo przyspiesza o trzydzieści dwa procent przez pięć sekund. pięć sekund? Dużo. Dużo, kurczę. Dużo albo mało. Nie wiem. To też możecie sobie ocenić w komentarzach. Czemu, dlaczego nam dało tika tutaj na, na tą mapkę. Ok, let's go. Teraz sobie będziemy testować. Jeszcze raz. Naładujemy sobie szybko ulta. Nie pójdziemy tutaj na tą stronę, bo jest szelka. Jestem już tu ultuję. E, chciałbym to wypróbować na przeciwnikach, jak to mniej więcej wygląda. A nie będziemy tylko wyłącznie skakać na save, bo to bez sensu, jeśli przeciwnika nie ma. Więc zaraz sobie coś weźmiemy. Załadujemy sobie... O Jezus, ojej, co te boty grają. Kurde, jak mnie trafił kilkanaście razy, no masakra.
Dobra. Najlepiej to jakbym podszedł po taką szelkę. W tym momencie mnie zabije, widziałem. A, ponieważ Shelly ma starego Star Powera. No i niestety zablokowało mnie przez kilkanaście sekund. To znaczy przez krótką chwilę. Okej, dobra, skoczymy sobie na taką szelkę. I teraz w tym momencie powinniśmy coś porobić. No powiem wam, że no ten El Primo jest naprawdę szybki. Kurczę, nie wiem, jak będę grać Haste'a, to nie wiem. Nie wiem, ale kurde, no ciężko mi jest powiedzieć teraz w tym momencie, czy lepszy jest nowy, czy, czy stary Star Power. To wszystko zależy od sytuacji, to wszystko zależy od trybu, e, jaki właśnie gramy. Ale przeważnie El Primo, no, to znaczy, wydaje mi się, że jak najbardziej będzie fajny na Brawlballa. O, na Brawlballa to myślę, że będzie spoko, bo wtedy możemy sobie z piłką szybciej podlecieć, możemy sobie skoczyć i szybciej uderzyć, czyli na pewno na Brawlballa jest ok ten, ten nowy Star Power, tak mi się wydaje, a na, na Haste'a no to stary Star Power jednak, kurde. Tak mi się wydaje, ale nie będziemy tego testować na Brawlballu. To sobie sami już możecie oczywiście wytestować. Jeszcze sobie skoczę na, na tą szelkę. Gdzie ona jest? Chcę się, chcę się z nią pobawić troszkę. No ale naprawdę El Primo jest mega szybki. Mega szybki jest. No to to trzeba przyznać, że jest mega szybki. Ojejku. Dobra. Może szybko jeszcze zabijemy naszego bota. O, dobra. Dobra, nieważne. Dobra, yy, nieważne, czyli tak, według mnie, że ja miałbym tak już podsumować te nowe Star Powery, e, grając z nimi tylko i wyłącznie przez kilkanaście dob dobrych sekund, nie, nie grałem nimi jeszcze, wiecie, na rankedach, bo ich nie posiadam, więc nie jestem w stanie ich dobrze ocenić, ale według mnie tak, do Star Power do Penny jest jak najbardziej teraz, wydaje mi się, że, że lepszy, kurczę, e, że jest no naprawdę lepszym Star Powerem, jeden chyba z lepszych, jeden chyba z lepszych właśnie w całej grze, jeśli chodzi o wszystkie nowe Star Powery. Do Piper, jeśli ktoś jest świetnym snajperem, polecam, naprawdę zyska na tym bardzo dużo. E, jeszcze gdy ma swoją celność i naprawdę trafia przeciwnika za każdym razem, no to to wzmocni jego liczbę amunicji. To jest naprawdę op. E, jeśli ktoś dobrze oczywiście gra tą Piperką, nie? A do El Primo wydaje mi się, że na Brawlballa. Wydaje mi się, że ten nowy Star Power jest idealny na, na Brawlballa, ale mogę się mylić. Oczywiście też możecie mnie poprawić w komentarzach, możecie napisać, gdzie uważacie, gdzie jaki Star Power bardziej by się przydał, ale jeśli chodzi o Penny, to myślę, że też no na Siege'a ten nowy Star Power, no to to jest naprawdę już będzie kosmos, nie? E, to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Kolejne Star Powery już za nami i czekają nas jeszcze, jeszcze kolejne, chyba jeszcze sześć Star Powerów, czy tam więcej, w sumie nie wiem. E, no i co? Żegnam się z wami, widzę się z wami w... Żegnam się z wami, widzę się z wami w następnym odcinku z Brawl Stars. Trzymajcie się ciepło, cześć, pozdro, hejka.